Pozdrawiam wszystkich zapalonych wędkarzy. Ale ładna płoć. Siedzi. Cześć, ja jestem Radek, witam Was na kanale Zapalony Wędkarz, Wedkarstwo w Holandii. Dzisiaj taka fajna miejscówka, zobaczcie. Tutaj szwagier rozłoży karpióweczki. Ja z tej strony, na środek pójdzie klasyk i połowimy dzisiaj coś może. Dobra, ja się biorę za zanętę i pelecik dzisiaj też. Pelecik dzisiaj Harrisona. Mix. Jak dawali, to brałem. <laughs> Pod pierwszą wędkę posłałem dwie rakiety. Teraz pod drugą wędkę ślę drugą rakietę, później jeszcze jedną. Uwaga! I delikatnie zestaw położę później. Miejscówka fajna, tylko troszkę w oczy razi. Ale później słońce będzie z boku. Nie mów do mnie z boku, ty z boku.
Boku. Co mi tu ciepiesz, że kurwa stoi potrzebuje?
Nawet nie wiemy, jak jest głęboko, nie?
Co? Wziąłeś sobie tego pipera?
Nawet nie wiem. Nie.
No.
Przecież ty tam nie masz wędki rzuconej.
Jak nie?
No Federa.
No to co? Karpia wszędzie trzeba można zbudzić. Karpia nawet na robaka skusi.
No.
Trzeba go tylko zachęcić. A to mam specjalnie tylko do tego. Jako zanęta. Jest, wisi.
Wisi? Jeszcze się nie rozstawiłem, a ten już ryby ciągnie. Cześć, se rzucę.
Pierdolę. Coś większego.
Większy? Nie muszę karty.
Weź zatrzymaj to. Bo mi zaraz złapiesz następną wędkę. No kuźwa. Haczyk poszedł się jebać. Bo sandacz.
Ta? Na czerwonego dużego?
No nie ma haka, kuźwa.
No ale z plecionki, ta?
Z plecionki.
Coś dużego, szwagier. No sandacz jak nic. O, ale albo szczupor.
Co tu masz?
W kierunku tamtego drzewa puściłem ze trzy koszyczki zanętowe.
Co?
Nie szklanki, tylko koszyczki. I teraz pójdzie czerwony. Zobaczymy, może coś złowimy. Jak szwagier, sądzisz, złowimy coś dzisiaj ładnego?
Chuj wie. Ja już ją złapał.
No.
W ogóle nie w tamtą stronę. <laughs> Nie.
Dobra, nie miałeś.
Mi ten.
To po co zwijasz?
No bo ja tam nie nęciłem, prędzej słońce świeci i do klipa nie doleciało i już nie ma nic na haczyku.
To co? To go zostawić.
Bałem się, że poplątane będzie, wiesz? No, już lepiej. Dobra, pierwsza rybka dzisiejszego spotkania. Ale ładna płoć. Kurczę, aż bym ją zmierzył. Co? Fajna. Z 15-20 cm, nie? Zaraz tutaj do końca to pociacham. Tak. Kurde, siedzimy już ze szwagrem. Ile my to siedzimy już? Ile jesteśmy dziś? Z godzinkę, nie? No. Szwagier jedno wskazanie na karpiówce, ja jedna płoć. Chyba sandacza ciągnął na czerwonego robaka, ale mu odgryzł przypon. Masakra. Może być dzisiaj ciekawie, ale to zobaczymy, okaże się wszystko. Znowu chyba jakaś płoć. O, ale pyćku. Jaka pyćka ci.
Typowo na haczyk.
I zdechła.
No zdychnie.
O, popłynęła.
To na białe robaki łapiesz?
No, teraz założyłem trzy białe. I zobaczymy. Tak troszkę w tą.
Tak,
I siedzi znowu płoteczka pewnie. Taka prytka. Raz Co?
Większy haczyk.
Nie, jeszcze tym się pobawię. Ale dyska. Nie chcesz herbatki, szwagier? Ja nie wiem, co z tymi płoteczkami, ale one nie mają siły, kurczę, ruszyć normalnie szczytówki. No i niby znowu branie, ale przed chwilą tak miałem i nie było jej na haku. Może teraz siedzi płoć. Siedzi. Ole ładna płoć, pa stary. Ty, ta ze 20 parę centymetrów ma.
Odmiara.
No, ładnie zapięta.
Płocach.
No zobacz, chłopie. Ze 20 cm płoć, chłopie. Jaka ładna. Piękna normalnie. To trzeba już delikatnie wypuścić. Nie, może się wycienia. Założę szesnastkę. Może założę szesnastkę haczyk. Słońce przygrzało tu. Nie, Sebuś?
No.
To szesnastka jak znalazł by była.
To jest taki haczyk. Taki.
Taki wielgachny?
Jest mały.
Ten jest mały.
Co?
Ten jest mały. <laughs>
Ja kurwa nawet robaka na niego nie umiem założyć, na tego twojego. Białego to jeszcze, ale czerwonego już kurwa za cholerę.
No na środek nabijasz i już. Próbujemy dwa robale. Teraz tu bardziej się oddalam. Wrzucam bliżej środka. Płycizna tutaj chyba metr wody jest. I znowu płoć. Teraz założymy czerwonego robaczka.
To jest tego? Jaka to jest oszczędność kurwa na tych robakach.
Nie? Są i są, nie? A nie, pudełeczko się kupuje,
No i jeden rzut kurwa i nie ma. A tutaj masz, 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 masz.
No.
Co trochę zmieniasz i dalej są. One się tu mogą plęgnąć w tym.
Może być.
Jak im pasuje, to ten. Trochę żarcie im dać, ciepłym jakby były.
No.
Jak w donicy, to kurwa ten. A to by zaraz mi kurwa ptaki się zleciały, kurwa by wyżarły wszystko.
Nie, bo one pod ziemią by były, nie? W lodówce tylko na wierzch wychodzą. Chcesz herbatkę?
Może wlać. Ty może tą zanętę zmieszam z tą.
Nie, nie mieszaj, bo. Z tamtego tygodnia jest, nie?
Czemu nie? Ale to będę miał do jednego do drugiego.
Ty to u mnie czy u ciebie?
Nie wiem, ciebie chyba.
U mnie.
Na karpiówce, co masz kulki założone?
No.
Co?
Trzymaj.
Czekaj, muszę.
Ale pierdolło?
Ciągnij. Kaczka.
Nie gadaj. No ale już ładne te płocie ciąga.
Na zawodach też takie malutkie pytki haczyki zakładali.
No, stary jeszcze mniejszy, 16, już płotka puka. Zjadła robala pewnie.
Ciągnij. Się łapie te.
I znowu płotka. Normalnie płoć za płocią. Ładnie w dolną wargę zaczepiona. Podręcznikowo wręcz, ale jakieś ma plamy, ty.
Co?
Co ona takie plamy ma? Teraz rzuciłem tutaj, dosłownie tutaj, bo i tak nic nie bierze, więc nie mam nic do stracenia. I znowu płotka wpadła. Hopa! Poskładam karpióweczki, bo i tak jeszcze godzinka została, federka tylko. Kurde, ty, trupka wyrzuciłem. No, jeszcze tylko trupka złapiemy na jutro i zobaczymy, jak to będzie.
Jak go złapiesz.
Pogoda w Holandii. 5 minut temu słońce świeciło, a teraz w kurtce siedzę, nie? I znowu słońce, cały spocony, kurz. Pogoda normalnie jak z bajki, nie? Ja już mam już spakowany, szwagier już poszedł. Karpik dzisiaj znowu nie wpadł, mam nadzieję, że kiedyś wpadnie ten pierwszy płoci, troszkę połowiłem. Fajnie było, wypad uważam za udany. Oby więcej takich, wiecie, są dni, że człowiek nic nie łowi. Jeżeli Ci się filmik podobał, zostaw łapkę w górę. Jeżeli Ci się filmik nie podobał, zostaw również łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!